Z nami Alan Jaworski, zdobywca jednej z trzech bramek dla M K S-u Myszków w wygranym meczu trzy dwa z Unią Kosztowy. Alan, wczoraj rozmawialiśmy z trenerem, zapytaliśmy trenera, kiedy przebudzi się Alan Jaworski. Okazało się, że trener miał nosa, powiedział, że to jest ten moment. Strzeliłeś się w bramkę, przebudziłeś się, zagrałeś świetny mecz, byłeś być może najlepszym zawodnikiem na boisku. Jak ci się grało?
Dzisiaj no w końcu takie przebudzenie miałem tak, moje tak naprawdę. No wcześniej miałem swoje problemy takie indywidualne, nie mogłem dojść do siebie przez pewien okres czasu. Ale, ale teraz myślę, że z meczu będzie coraz lepiej, także
Mhm. Jesteś wyjątkowo szybkim zawodnikiem, pracujesz zarówno w obronie, jak i w ataku. Jak porównasz swoją grę w Zniczu Kłobuck do tej w M K S-ie Myszków? Czy masz te same zadania na boisku?
troszkę inny gramy innym ustawieniem i troszkę inaczej mamy, miałem inne zadania w Zniczu. Teraz mam bardziej też tak jakby defensywne, tu gram na dziesiątce też, ale to inaczej się gra na tej dziesiątce. Tam graliśmy na dwóch napastników. Dawid Wojtyra był typową dziewiątką, a ja sobie szukałem tam miejsca pomiędzy obrońcami. No i tak to tutaj jest inaczej, tu musimy raczej bardziej zespołowo tak w obronie grać.
Wróćmy do dzisiejszego meczu. Unia Kosztowy postawiła nam naprawdę trudne warunki. Prowadzili dwa jeden do przerwy i w około sześćdziesiątej minuty czerwona kartka dla Unii,
Mhm.
która sprawiła, że grało nam się łatwiej. Myślisz, że gdyby było jedenaście na jedenaście, te trzy punkty nie byłyby możliwe do wywalczenia?
Znaczy były możli- byłyby możliwe, na pewno. No, Unia to jest naprawdę fajny zespół, pokazywała to już w wielu sezonach wcześniej. Cały czas była w czubie tabeli, mieli potem jakąś taką przerwę, mieli problemy yy, chyba finansowe, z tego co tam słyszałem. Ale dalej to był dobry zespół i to, to udowodnili na, także na, teraz na boisku. Yy, w sumie no to się więcej, dużo miejsca zrobiło przede wszystkim, jak była ta czerwona kartka, no to na pewno dużo nam, nam dało, ale myślę, żebyśmy na pewno powalczyli o trzy punkty.
Alan, powiedz, jak czujesz się w Myszkowie? Kilka miesięcy minęło. Możemy już jakoś podsumować ten okres twój gry w M K S Myszków.
Czy indywidualnie no to za dobrze to u mnie nie wygląda, no mam na pewno niedosyt, ale myślę, że na pewno z meczu na mecz będę coraz lepiej z chłopakami współpracował i będę no, przede wszystkim pomagał drużynie.
To też takie, taka dola napastnika, że jednak cały zespół musi pracować, żeby gole były.
Tak. Dokładnie.
Życzymy wszystkiego dobrego, kolejnych goli w kolejnym meczu i gratulujemy zwycięstwa i dobrego występu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.